Squid Game przedstawił nam wielu ciemnych graczy, niektórzy bardziej złowrodzi niż inni, ale jednym z najbardziej interesujących jest NAM-GYU. Ta brutalna postać przyciągnęła uwagę fanów i zostawiła nam wiele interesujących szczegółów. Dlatego dzisiaj na charlietales zrobimy film o graczu 124. Przeanalizujemy jego motywację, historię i cenne ciekawostki. Gotowi? Zaczynajmy! NAM-GYU po raz pierwszy pojawił się w pokoju graczy, obok innych postaci. Od początku widzieliśmy go blisko Thanosa, innej super znanej postaci. Zgodnie z serialem obaj wzięli udział w turnieju, ponieważ byli całkowicie zadłużeni po inwestycji w kryptowalutę, która się nie udała. NAM-GYU i Thanos byli kolejnymi ofiarami gracza 333, który oszukał wielu swoich subskrybentów za pomocą swojego kanału YouTube. Od samego początku NAM-GYU przedstawia się jako uzupełnienie Thanosa. NAM-GYU pełni rolę drugoplanową, jest postacią całkowicie wspierającą Thanosa, prawdziwą gwiazdę. Relacja NAM-GYU z Thanos jest jednym z najważniejszych fundamentów jego postaci. NAM-GYU był promotorem klubu, który Thanos często odwiedzał. Tam się poznali, a od tego momentu NAM-GYU stał się jego cieniem. Chociaż Thanos nigdy nie wykazywał tego samego zainteresowania. Właściwie nie pamiętał nawet imienia NAM-GYU. Ciągle nazywa go Namsu lub Namgu. Mimo to NAM-GYU pozostaje wierny Thanosowi. Prawdopodobnie dlatego, że bycie z nim daje mu status i pewną ochronę. W grze Pentatlon gracze muszą tworzyć drużyny, a NAM-GYU oczywiście musiał być częścią drużyny Thanosa. Jak powiedziałem, bycie z Thanosem dało mu pewne korzyści. Thanos jest postacią bardzo przekonującą, z wieloma fanami. Miał więc już przewagę społeczną w Squid Game. NAM-GYU dołączył do niego, by otrzymać część tych korzyści. W drużynie Thanosa poznajemy Minsu i Semi. Ci bohaterowie całkowicie wpłyną na los NAM-GYU. Bardziej związali się z nim niż z samym Thanosem. Najpierw porozmawiajmy o Minsu, który jest postacią o słabym charakterze i lękliwą. NAM-GYU od razu to zauważył, więc zaczął go dręczyć, odkąd go poznał. Dzięki Minsu rozumiemy coś ważnego. NAM-GYU jest zasadniczo bully, kimś, kto uwielbia dręczyć słabszych. I jak każdy bully jest tchórzem, atakuje tylko słabe osoby. NAM-GYU nigdy nie odważył się podnieść głosu na Thanosa, mimo że go nienawidził. Porozmawiajmy teraz o Semi. Była to dziewczyna o silnej osobowości, która nie pozwalała, by ktoś ją deptał. Z tego powodu doszło do zderzenia z NAM-GYU. Ta kobieta interweniowała kilka razy, kiedy NAM-GYU próbował prześladować Minsu. To nigdy nie podobało się NAM-GYU. Semi sprawiała, że czuł się tym, czym był, niedojrzałą i brutalną postacią. Ale mimo to NAM-GYU nigdy jej nie zaatakował, ponieważ jak każdy bully może prześladować tylko słabe osoby. Nigdy nie walczy z kimś, kto go wyzwał. Poza tym Thanos miał preferencje wobec Semi. Atakowanie jej oznaczałoby przeciwstawienie się Thanosowi. Sojusz z Thanosem pozwala NAM-GYU przetrwać wiele gier, ale wszystko się zmienia, gdy jego lider umiera na końcu drugiego sezonu. To kluczowy moment, ponieważ zostawia NAM-GYU porzuconego, a on musi radzić sobie sam. W obliczu tej sytuacji kradnie narkotyki Thanosa i je zażywa, by zdobyć odwagę.
Te pigułki pozwalają mu znieść straszną ciemność gier. Budzą w nim również zło, które do tej pory było mu obce. Po pierwsze, NAM-GYU w końcu odważa się wyeliminować Semi. Chciał to zrobić od dawna, ale nigdy nie miał odwagi. Pigułki dały mu tę odwagę, której potrzebował. W grze w labirynt pigułki pozwoliły NAM-GYU zabłysnąć w pełni. Tutaj bezlitośnie eliminował wielu graczy. NAM-GYU jest zasadniczo niepewny siebie. Potrzebuje być blisko kogoś silniejszego, by przetrwać. Był to Thanos. A gdy ten odszedł, zamienił tę pewność siebie na pigułki. Tutaj NAM-GYU ujawnia coś interesującego. Mówi, że nienawidził Thanosa. Nienawidził go, bo nigdy nie pamiętał jego imienia, a także dlatego, że traktował go jak śmiecia. Ale mimo, że Thanos odszedł, NAM-GYU wspomina go z pewną nostalgią. W grze wchowanego NAM-GYU cytuje słowa Thanosa: zniszczymy połowę wszechświata. Nawet czasami rapuje jak on. NAM-GYU to facet bez osobowości i lubi naśladować Thanosa, by poczuć się silniejszy. A sytuacja jest jeszcze bardziej sprzeczna, ponieważ naśladuje kogoś, kogo nienawidził. Z całym tym kontekstem dobrze zrozumieliśmy istotę NAM-GYU. Łobuz odważny wobec słabych, ale tchórzliwy wobec tych, którzy go wyzwą. Jest również dość bojaźliwy w obliczu wyzwań. Nigdy nie potrafił poradzić sobie samodzielnie w grach. Zawsze przeżywał dzięki Thanosowi i dzięki wykorzystaniu innych postaci, jak Min-Su. A oczywiście bez Thanosa przeżył tylko dzięki pigułkom. To staje się jasne, gdy kończy się gra w chowanego. Tutaj NAM-GYU traci pigułki, a jego świat się zawala. Wie, że nie ma już siły Thanosa. Podczas głosowania widzimy, że po raz pierwszy głosuje na X. Odwaga NAM-GYU wygasła. Jego najlepsza opcja to odejście, ale nie dostanie tej okazji. Teraz przejdźmy do ostatniej gry NAM-GYU. Gra w skakanie przez linę była dla niego niemożliwym wyzwaniem. NAM-GYU dotarł do tej gry bez pigułek, więc zaczął odczuwać objawy odstawienia. Jego ręce i nogi drżą, nie może się skoncentrować i jest przerażony. W obliczu sytuacji Min-Su podchodzi do niego i pokazuje mu, że ma pigułki. NAM-GYU nie może uwierzyć i błaga go o nie. Naprawdę błaga, ale Min-Su nie będzie dla niego miły, nie zasługuje na to. Min-Su rzuca krzyż Thanosa na most, a nie tylko to. Odważa się oddać wyzwiska NAM-GYU. Mówi mu, że jest przegranym. NAM-GYU jest w tak złym stanie, że nie odważa się walczyć. Ma tylko jedną szansę. Próbuje przeskoczyć linę z niewielką siłą, która mu pozostała, ale jest tak przerażony, że drży jak galaretka. Kiedy w końcu udaje mu się złapać krzyż, jest szczęśliwy. Ma nową szansę. Ale kiedy go otwiera, odkrywa smutną prawdę. Krzyż jest pusty. Min-Su zabrał wszystkie pozostałe pigułki. Sytuacja jest tak zaskakująca, że NAM-GYU zapomina, by kontynuować skakanie. Lina ostatecznie go eliminuje. W tej scenie jest coś interesującego. Już wspominałem o tym w innych filmach. Wiele osób uważa, że nogi NAM-GYU drżą z powodu objawów odstawienia, ale w rzeczywistości nie. Drżą z czystej tchórzliwości. W jednej ze scen usuniętych z drugiego sezonu widzieliśmy NAM-GYU w grze w pięcioboju. Musiał rzucać bączkiem, ale ciągle mu się nie udawało. Tutaj widać, jak nogi drżą z lęku przed porażką, a tutaj nie miał żadnych objawów odstawienia. Po prostu się bał. NAM-GYU pojawia się ponownie w grze finałowej jako halucynacja Min-Soo pojawia się tylko po to, by go grozić i dręczyć. W rzeczywistości to jest wspomnienie, które Min-Soo miał o nim. Jako bully, brutalna i agresywna postać, która interesuje się tylko atakowaniem słabszych. Historia NAM-GYU nie jest tak głęboka jak innych postaci, ale mimo to miała kilka imponujących momentów, które przyciągnęły uwagę fanów. Dodatkowo jego osobowość była wystarczająco interesująca, by wielu prosiło o film o nim. Na koniec przeanalizujmy NAM-GYU jako gracza. Jak kompetentny był. Jako uczestnik może być średni lub doskonały, w zależności od kryteriów, jakimi się kierujemy. Pomimo swoich ograniczeń, wygrał kilka gier w sposób solidny. Na przykład gra z lalką została przez niego przeprowadzona z dobrą kontrolą emocjonalną, by nie zostać wykrytym. Tutaj nie otrzymał pomocy od Thanosa. W innych grach wygrał dzięki swojemu sojuszowi z raperem, to jest niezaprzeczalne. Z tej perspektywy NAM-GYU jest przeciętnym graczem. Ale chcę spojrzeć na tę sprawę z innej strony. Część Squid Game polega na wykorzystywaniu innych do wygranej. Najwięksi gracze serialu wykorzystywali swoich towarzyszy i zdradzali ich, gdy nadchodził odpowiedni moment, więc w tym sensie NAM-GYU potrafił wykonać odpowiednie ruchy, aby wygrać. Moim zdaniem to ma meritum i daje mu wiele punktów jako graczowi. Nawet bez Thanosa znalazł sposób, by dotrzeć do półfinału. Dzięki pigułkom zatuszował swoją tchórzliwość i nadal był skuteczny. Oczywiście można to uznać za oszustwo, ale jesteśmy w Squid Game. Tutaj wszystko jest dozwolone. Nic nie jest sprawiedliwe. NAM-GYU to kontrowersyjna postać, ale zdecydowanie interesująca na swój sposób. Początkowo byłem rozczarowany, że usunięto Thanosa, by nadać NAM-GYU więcej protagonizmu, ale ostatecznie mnie zaskoczył. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.